Nie ma
Dzień dobry, Korea, Seul, mamy wczesną godzinę.
Dzień dobry, Polsko!
Mieliśmy wstać o której?
No nie wiem.
Ale o której poszliśmy spać, szczerze?
O piątej.
Jest trzynasta, dziś, dzisiaj w planach raczej taki sloppy dzień. Pierwsza aktywność to jest co? Robienie jedzonka.
Lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już.
Patrzcie, jakie mamy tutaj smakołyki. Jak to jeszcze smakuje?
Test koreańskiego jedzenia.
Oryginalny burger, czyli wszystkie burgery, jakie znacie.
Są podróbami.
A my spróbujemy tego oryginalnego.
Trochę się czujemy <clears throat> gardełko i tak dalej. Kuba jest zdania, że to jest dobra dawka witaminy C. Każda jedna to tysiąc. Weźmie więcej, to będzie zdrowszy.
Nie, nie. Prawda, leki trzeba zawsze brać tyle, ile lekarz powiedział. Uważam, że my jako Polacy mamy mega niedobór witaminy D na przykład. Ktoś mi mówi, że bierze tysiąc jednostek na przykład. Ja mówię, gościu, to ci nic nie da, musisz brać więcej. To biorę więcej, liczę, że mnie nie przesra i będzie dobrze. Mam.
Zaczyna się, się tak świecić.
Jak źle robię, to nie chcę być głupkiem, który szerzy niewiedzę. Piszcie w komentarzu, nie?
Bo jesteśmy na dwunastym piętrze. Takich pięter w Polsce w ogóle już nie ma.
Tu mam kibelek.
Dobra, ale przede wszystkim...
A widzicie moją...
Ale kuqe jest zorganizowany.
Sam ścieliłem łóżko. <laughs> I fajny widok jest, wstajesz rano i masz to, wiesz, nie?
It's New York!
Okulary ci dużo dają. Okularkami wyglądasz na takiego, wiesz.
Do you have sticky tape? Wait, I will this. Hej, koreański kotek. Taki fajniutki.
Ta kuchnia u nich.
Guest Communal Kitchen.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Urbanistycznie tutaj, nie?
Bogdan, czemu ci flikeruje znowu? Bogdan was nie szanuje, nie?
Chcesz taśmy więcej, czy co?
Tak, tak.
Chłopaki setupują tutaj studio nasze nagraniowe.
Chcemy zrobić fajne ujęcie z gotowania. O, tu przechodzi, nie? Ale tu na blacie w skarpetkach. Czas na gotowanko.
Dobra, ja już tutaj gotuję pierwsze danie.
Buldak jest znany z tego, że jest teraz popularny.
Jest bardzo dobry i nie. To jest carbonarowy.
Ale ostre to jest.
Dobra.
Czyli to było to, tak? Mega dobre. To jeden jest taki serowy, nie?
Tak, jedna z tych kanapek to jest pączek z serem.
Tłuszcz z cukrem bardzo dobrze łechta kubki smakowe. Okej. Imo ok.
Super, cool.
Okej.
Spoko. Taki prażony syr, nie?
Wydaje mi się, że to bym kupił. To jest safe pick. Tutaj bym się bał mięsa, w ta... boimy się tej sztuczności, prawda? Spoko, nie?
Nie no, mięso wygląda w chuj sztucznie, no nie ma co się oszukiwać.
Golden curry.
W wersji jakiej? Zielonej!
Ponieważ na obrazku było z ryżem, myśleliśmy, że to jest z ryżem. Nie jest z ryżem, więc nasza taktyka to...
Zamoczyć pałeczkę.
Jak to się mówi? To jest słodki ryż i chyba tak nie powinno się tego jeść.
A powiem ci, że nawet pasuje.
Brakuje, brakuje mięsa, brakuje takiego ryżu gotowanego. Dobra.
Takie coś mamy, nie?
Danie z kurczakiem. O kur...
Oho, ho.
O nie, to są, są te algi.
To ładnie pachną te algi, tak fajnie.
No i też?
No nie?
No lepiej, no.
Pachnie jak gówno.
A smakuje jeszcze lepiej.
Ciu, ciu. A nie, dobre! Imo?
To smakuje tak samo jak ten trójkąt.
Ej, to jest dobre.
Bo tu nie ma mięsa, nie? W środku.
No nie ma.
Kurczę, jest kurczaczek na tym.
Nie jesteś wege, zabijasz zwierzęta.
To jest kostka rosołowa z sezamem.
Że to nie tylko jest proszek, tylko jeszcze takie...
To jest baza źród... To jest baza bulionu. Przechodzimy do testu.
Siedzi bardzo dobrze. Lubię zupki, bardziej niż takie te. Mega dobre, nie?
No.
Dobra, jestem tutaj sobie w Azji, gościu. Jem sobie tutaj pomidorową, nie? To nie jest pomidorowa.
Znowu dzisiaj zjadłem mięso. Ja ci mówię, ode mnie weź to. Ja już nie chcę jeść żadnego zwierzęcia. Weź przestań.
Dobra, dobra. Jo, weź przestań, dla mnie każdy... Jo, e, powiedz, powiedz, co zrobili z naszym dzieckiem. Jo, uważajcie na... Dziś jest piątek, dziś kurwa tańcujemy. Swawola, hulaj dusza, piekła nie ma! Ej, raz, dwa, trzy, hej! To pokaż.
To pokaż. Chiński tokarz.
To pokaż chiński sprzedawca Łokasz.
Dobra, po, y, y, po, teraz jest plan taki, bo dzisiaj wieczorem chcemy się pobawić troszeczkę, więc...
Dobra. Zobaczyć ten nightlife tutaj.
Więc ja muszę zmontować odcinek trochę wcześniej, dlatego widzowie, oddaję was w dobre ręce. Chłopaki was zabiorą na haul zakupowy, tak?
Po zakupach jest hol zakupowy.
Proszę Państwa, idzie...
Witamy, witamy.
Idziemy z Łukaszem kuqe, przygotujemy jakąś stylóweczkę dla Bodzia i też sobie coś dokupimy. Arket.
Pierwszy przystanek, sklep sieciowy, ale w Polsce go nie ma. Ja...
Bodzio był pakowany przez Doro, przez jego dziewczynę. Może specjalnie Doro nie wzięłaś Bodziowi, zapakowałaś rzeczy do, na nocne wyjście.
W każdym markecie jest taka strefa kawowa, nie? Możesz sobie zjeść ciastko, napić się kawy, usiąść sobie ze znajomymi.
Piekło mężczyzn. Women, women, women. Jedno jest dla kobiet, dla mężczyzn. Lata. New Balance, jak dobrze wiecie.
Takie, te w ogóle, jaki kolor przejebany.
Bodzia, y, y, New Balance, y, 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 to y, a takie coś się nie podoba. Bardzo jemy z pięćset pięćdziesiątkami. E, y, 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 I no i y, wracamy do zakupiksów.
Jesteśmy świadkami zakładania swetra na drzewo.
Hello, tree is cold, yes? Dobra, budziki, proszę Państwa. Cyk. Y, y, J P. Y, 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 najnowszy iPhone'ik. Y, y, z racji tego, że elektronika w Azji jest bardzo tania. Będę miał teraz fajniejsze stories i tak dalej, bla bla bla.
To jest trochę...
Chodźmy, zobaczmy, co tu będzie. Zepsuł.
Bardzo drogo, bardzo drogo.
Tak?
No, milion, milion sześćset siedemdziesiąt, nie? Psi sklep i są psie okularki. Dasz wiarę? Słuchajcie, piekło mężczyzn.
Piekło mężczyzn, piekło mężczyzn.
Dobra, nic nie ma po drodze, ale mamy H M, mamy pewniaka. Idziemy do H M-u, wszystko kupimy. I chodzimy do H M-a i jest <laughs> tylko damski, nie?
Przeszukaliśmy wiele rzeczy. <laughs> Kurwa, kupiliśmy.
Naprawdę, cały dzień chodzimy, nie?
Będzie schludnie, chyba będzie najbardziej schludnie ubrany z nas wszystkich. Moim zdaniem to będzie fajnie fitowało, nie?
O, jest tutaj, popatrz,
O kurwa, jest rzeczywiście!
Idzie kuqe i mówi tak, dasz mu lokalizację. A ja mówię, o, jest tutaj.
Tak, ja mówię, daj mu lokalizację.
I to jest ten ziomek, który szedł obok.
Koreańczyk, co wygląda jak ty, jeden do jeden, kurwa.
Białe buty, całe na czarno, później kurwa, ty jesteś tutaj.
I ty już za drzewa wychodzisz, nie?
To jest wszystko nagrane, nie?
Jebane.
Zajebiście, kurde.
W tej chwili zamawiamy takiego?
To prawda.
Takie dobre, że nie uchwyciliśmy początku, bo tacy głodni też byliśmy.
Prześwietne.
Lepsze od tych zupek chińskich.
Nie no, absolutnie nie, ale, ale prawie tak dobre.
To nie, no to moim zdaniem lepsze.
No nie, no przecież chyba z żartem. No.
Aha. O nie.
sto dwadzieścia złotych za
A trochę sobie...
Cztery dania plus trzy napoje jeszcze.
dnia, nie?
Moje też pyszne.
To kurwa, kurwa, co jest?
Patrzcie, jakie cieniutkie ciasto, nie? Tak na krakersie.
Wystarczy jak...
Dobra, moi drodzy, chłopaki już poszli na miasto. Ja jeszcze kończyłem montować, więc nie chciałem ich zatrzymywać. W tej chwili zrobimy sobie na szybko haul zakupowy. Zobaczymy, co mi kupili. No dobra. Mamy mega syf, ale mam nadzieję, że widać. Dół, kurczę, no jest mega dobry. Ale ta góra to tak troszkę technik informatyk, prawda? Czy nie za bardzo wiem? No nie wiem. To jest live, pozdrów widzów.
Pozdrawiam widzów.